Ty, bo masz chyba miesza, nie? Ty
O, tam przyleciał samiec, wiesz, obrączkowany.
Nie wiem.
I się 2-3 godziny nie ma.
Ile takie bociany?
Są dwie samice, to nie para.
A, dwie samice. Ile taka samica?
Jedna 120, druga 100.
120, jedna 100. Ładne. A króliki w jakiej cenie?
Różnej.
Różne.
Zależy od sztuki.
A te na przykład, te duże?
Po 120.
Po 120, ładne. Belgii.
Ja patrzę, to pszenicę chętnie.
A czepele w jakiej cenie?
Za wszystkie czy za jednego?
No za sztukę.
Dwie dychy.
Dwie dychy. A wszystkie?
To po 15.
Po 15. A ten? Grzywacz?
A to nie wiem,
A to nie wiem. Samiec. A te kurki w jakiej cenie?
7 dych.
7 dych.
Jak ty mówisz dobrze? Dobry.
A deresze młode?
30 zł.
30 zł sztuka.
Tu cała szyja czerwonego.
Nie lezie do wszystkiego samica.
Nie minęło półtora miesiąca, myślałem, co to za gołąb?
A bociany? Ile się cenisz? Po dychu.
Jak wszystkie.
Jak wszystkie, no. Promocja.
Dimek? Ty, same. I to, i to. On z nią sparowany.
A te widymki czerwone?
Dwa samczyki.
Dwa samczyki. Ile taki samczyk?
31, drugi 20.
31, 20.
Nie samochodami będę wiesz, tylko pojedziemy sprzętem, nie?
A ty plery w jakiej cenie? Żółte.
Co?
Ty plery w jakiej cenie żółte?
Po 15.
15.
Ja zachodzę.
O,
Chodzi ganiane.
No, postawię, no.
ale jak puścisz w internet, to
To pooglądają trochę.
zniesławienie.
Cygan on zawsze przychodzi tam, wiesz, ode mnie ten kombinuje.
Kogo? Ciebie? Mogę puścić, no.
Przecież u mnie ganiane, codziennie wypuszczone, rano do roboty idę, bo teraz pracuję za
Mogę wpuścić.
Bliżej was i...
Jak pójdzie, to będziesz miał młode.
A te newki w jakiej cenie?
Stówka.
Stówka. Ładna para. To para, tak?
Co ty, to samczyki.
Dwa samczyki.
To para, no wie.
No, dwa to para. A ta buczate?
To samiczka, to sam.
Samczyk. Ile takie?
6 dychy.
6 dych. A pocztowy?
Po 2 dychy.
Dwie dyszki.
Samiczka.
O, a karzełki?
A tutaj to po 120 para.
120 para karzełków. No.
Tutaj koguty same po 4 dychy.
Koguty. 40.
No.
Ładne kogutki, no.
To najmniejsze.
A, te seremki. No. Ja mam trochę większe, te mam szabo, nie? A ile takie seremki?
Ty, po 190 para.
190.
No.
Z tym młodym ja nie rozgonił, wiesz?
A ty plery młode? W jakiej cenie?
Szyple.
Czeple raczej. I tu te plery są. Po ile? Po ile za sztukę? Po 15. A kogutki w jakiej cenie? Po 20 zł.
Nie, to było ciekawe słowo.
To ty tu robisz zdjęcia nam.
A robię sobie. Tobie mogę zrobić, kogoś pozdrowić. <laughs> Żartuję.
Za ile pan w lotnik oddał?
To 120.
A taniej nic?
Nie.
Nie żartuj.
No nie, no bo ja wiem, jakie ceny są. Dobry wylot.
No ja wiem, jakie ceny są.
No.
Dlatego pytam.
No 120 do oddania.
I bujniki i...
No i co, winarek samiec?
Ty nie wiem, bo jemu oddałem, nie wiem. Samczyk to.
Mówię, pewny samiec.
On zabrał, wiesz, powiem.
Pierdolę tobie samicek, mówię, że samiec to wie.
No. A widymki w jakiej cenie?
Zależy które. Nie ma ceny, że
Zależy który. Że jeden, tak?
To gołębie oddali.
Gdzie to stoi samochody? Zaraz przyjść się pytanie.
To powiedz, że nowe miejsce jest.
No. No.
Podłóż
<clears throat>
Co to?
Dzisiaj.
A ty masz numer telefonu?
A te białe pocztowe w jakiej cenie?
50 za parę.
50 za parę.
A sam ty samego nie sprzedasz.
Nie, bo to parę.
A te szaryki?
140 za parę.
40. A te kingi? To para. Jaka cena? 80 zł. A ten kapucyn? To samiec? Samczyk. Ile on? 3 dyszki. Ładny samczyk.
Daj ile jest.
Czemu? Trzeba puścić, nie obejrzał, tu jestem.
Podwójnie od niego biorę.
A te? Ciemne? W jakiej cenie? Murzyny. W jakiej cenie? Ciemne.
Po dwie dychy.
Po dwie dychy sztuka. Jaka cena?
A samca pocztowego nie trzeba?
Nie, a jaka cena tych?
Cenie 6 dych za parę, no.
6 dych za parę. 60 zł par.
A to chyba już cena nie ma znaczenia, to nawet jakbym powiedział chyba 4 dychy, to by nikt tu nie kupował, bo to...
No ja wiem, no. Nie, nie. Ale ktoś może będzie oglądał to. 60 ceni. Para. O, jeszcze
Dwa samce są tutaj, bo pan pytał o samce, a to o ten na pewno samiec, bo gruby.
no. I coś u mnie tam też już zaczęły gruchać, zobaczę, w klatce.
Bo te dwie samice, ale to o ten i ten to samiec.
O. No.
A, dzień dobry pana z telewizji.
Dzień dobry.
<laughs>
A ten w jakiej?
A ten popiański, polski popiański królik.
Biały. Królik. Jaka cena?
70 zł.
70 zł.
Dobry.
Dobry. A deresz? To para masz. Czy to dwa samczyki? Nie, to jeden deresz.
Jeden sam.
Jeden. Jaka cena jego?
50 był.
50. O, tu nagle ostatnie. Rzucim. Widymki w jakiej cenie?
80 para.
80 para.
Boczaty 30.
Samiec, samiczka?
Samiec.
Samiec, 30. Ładne widymki.
Ładne mogą być, nie?
No. Ciemne. Ładne takie, zgrabne. No i wszystko.